Transformacja się dzieje. Szyb Bojków to szyb, który już nie działa. Tam maszyna wyciągowa uległa awarii. To jest część czynnej kopalni Sośnica. No i tak się składa, że jest tam bocznica kolejowa, a koleje śląskie szukają wciąż no, nowych baz, nowych domów, jakbym to powiedział, dla, dla swoich pociągów. Szukają stacji serwisowej, więc porozumienie podpisane, żebyśmy teraz zrobimy wszystko, żeby ten projekt po prostu dowieść, bo go trzeba doprowadzić do końca. Zaangażujemy środki europejskie i to taki przykład transformacji, która się powinna dziać. Coś przestaje być przydatne w funkcjonowaniu zakładów pracy, które są wygaszane, produkcja jest niepotrzebna. No, Szyb Bojków jest tego przykładem. Na tym miejscu warto coś stworzyć, wybudować, zrobić. Mamy dziesiątki przykładów, gdzie właśnie nic nie zrobiono, czekano i, i te obszary straszą, później się zaczynają takie, straszą w sensie widokowym, zaczynają się problemy formalno-prawne. Róbmy wszystko, żeby jak najszybciej przekształcać, bo transformacja jest czymś nieuniknionym, transformacja to po prostu zmiana, coś się zmienia, coś odchodzi, coś powstaje nowe. Planujmy to i róbmy w, spo-, w sposób taki harmonijny i wtedy miejsca pracy będą ciągle utrzymywane i, i ta produkcja w województwie śląskim będzie prowadzona.